Piątego września. Dziś, piątego września, prowadzi nas święta Teresa z Kalkuty, zakonnica, misjonarka i patronka miłosierdzia, której życie stało się symbolem bezinteresownej miłości wobec najsłabszych i najbardziej potrzebujących. Teresa urodziła się w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w Skopje, w rodzinie albańskich katolików. Już od młodości odczuwała powołanie do życia zakonnego. W wieku osiemnastu lat wstąpiła do zakonu sióstr Loretanek i przyjęła zakonne imię Teresa, na cześć świętej Teresy z Lisieux, której duchowość stała się dla niej inspiracją. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku wyjechała do Kalkuty w Indiach i tam rozpoczęła działalność misyjną wśród najbiedniejszych mieszkańców slumsów. Wkrótce założyła zgromadzenie misjonarek miłości, którego celem było niesienie pomocy chorym, umierającym, opuszczonym i wykluczonym. Jej życie było poświęcone całkowicie tym, którzy byli najbardziej zaniedbani przez społeczeństwo. Święta Teresa stała się symbolem bezinteresownej służby. Jej dzieło nie ograniczało się do opieki materialnej. Uczyła, że każdy człowiek zasługuje na miłość, szacunek i godność. Jej przesłanie było proste. Nie wszyscy możemy robić wielkie rzeczy, ale możemy robić małe rzeczy z wielką miłością. Za swoją pracę i poświęcenie została uhonorowana wieloma nagrodami, w tym pokojową Nagrodą Nobla w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Kalkucie, a w dwa tysiące szesnastym roku papież Franciszek kanonizował ją jako świętą Kościoła katolickiego. Dziś jest czczona jako patronka misjonarek i wolontariuszy, osób pomagających potrzebującym oraz tych, którzy chcą nieść miłość i nadzieję tam, gdzie jej brakuje. Jej życie przypomina nam, że miłość nie zna granic i że każdy gest dobroci, nawet najdrobniejszy, może odmienić świat. Teresa uczy, że nasze życie codzienne i codzienne działania, choć czasem niewidoczne i skromne, mają ogromną wartość, jeśli są podejmowane z sercem otwartym na innych. Zadajmy sobie zatem pytanie, w jaki sposób możemy dzisiaj nieść dobro? Jakie małe, codzienne gesty mogą stać się wyrazem miłości i troski o bliźniego?